A jak działa protestujący tłum? Tu na przykładzie pani obywatelki Republiki Południowej Afryki, która z niewiadomych względów, proszę Państwa, protestuje przeciwko zatrzymaniu prezydenta Maduro przez Donalda Trumpa, przez administrację amerykańską. I proszę Państwa, posłuchajcie, co ta biedna kobicina, dziewucha, w ogóle fajnie trzyma transparent do góry nogami, ale proszę Państwa, nieważne, jej dali 100 dolarów, jej dali 100 dolarów, ona zrobi wszystko. To jest pewien podpis, jak oni tymi młodymi dziewuchami rozgrywają. Cwani biznesmeni wynajmują nadrachów do takich akcji, że takie Joanny d'Arc, tak, dziewice orleańskie, wolność wiodąca lud na barykady. Taki obraz jest w Luwrze, proszę Państwa. Pani z gołą piersią wiedzie lud. To jak facet zobaczy, że o Boże, to laski się już rwą, to ja nie mogę siedzieć, tak, w miejscu. To wszystko jest psychologia. Ktoś to tam siedzą cwaniacy i myślą, a żeby wynająć takie dziewuchy, to trzeba nieźle zapłacić. One normalnie by tam nie robiły tych akcji, to tam nieźle trzeba zapłacić. Myślę, że prostytutki biorą mniej. Więc dali jej i ona, proszę Państwa, poszła na protest tam w Pretorii, w stolicy RPA, żeby władze amerykańskie uwolniły prezydenta Maduro, który jej zdaniem, głupia, jest przetrzymywany w Pretorii, w budynku ambasady. Po co tu przyszłaś?
To fight together.
Okay, why are they here today?
Yeah?
Why are they here today?
Why they are here today? I heard that they are fighting for someone that is in the prison.
Okay, which
Jestem tutaj, bo ktoś jest w więzieniu i tu pokazuję, proszę Państwa, odwróconą tą tabliczkę.
prison is he in?
I think it's this one.
Gdzie jest ten uwięziony? I ona mówi tutaj i pokazuje na budynek ambasady amerykańskiej w stolicy RPA.
This one, yes. This prison.
This is the American Embassy.
Yes.
Tak, tak, siedzi w ambasadzie amerykańskiej, proszę Państwa. To jest świadomość tych <clears throat> protestujących. Tutaj jest taki publicysta Jaok, pyta.pl. On chodzi na te protesty i Widocznie tam on się otarł o ludzi władzy i to mocno. To nie jest głupi facet i on tam wchodzi w te różne protesty i pyta protestujących, zadaje im takie podstawowe, proszę Państwa, pytania. No to głupki nie z tej ziemi, po prostu ich skrzyknęli. No proszę Państwa, co ja nie wiem, jak się ludzi na protesty woła, te wesołe autokary z tą wódą w środku, impreza, dzień wolny od pracy, kto nie pojedzie. No, proszę Państwa, naprawdę takie masowe protesty zawsze są przez kogoś organizowane. Zawsze. Ludzie się nigdy nie skrzykną. Protest spontaniczny to będzie kilka osób, to jest maks. To jest maks. A jeżeli są duże protesty, to ktoś po prostu za korzyści tych ludzi zgarnął i wykorzystuje do swoich celów, do wywierania presji. Brawo, brawo dla tej mądrej pani.